No więc teraz omówimy sobie zadanie teleturniej. No i w tym zadaniu mamy ciąg liczb. W zasadzie mamy słowo, długie słowo. Chwila, to słowo było cyframi czy literami?
Małe litery alfabetu angielskiego.
Dobra. To jeszcze raz zacznę. No więc omówimy sobie zadanie teleturniej. W tym zadaniu mamy długie słowo oraz jakiś wzorzec. I teraz mamy za zadanie stwierdzić, ile razy ten wzorzec występuje w naszym słowie. Z tym, że problem jest taki, że nasz wzorzec się zmienia. To oznacza, że mamy wiele zapytań, w którym jakiś przeciwnik wybiera jedną literę naszego wzorca i ją zmienia. Litery są zmieniane w stosunku do poprzedniego wzorca. Czyli na przykład nasz przeciwnik mówi, że teraz druga litera będzie literą F, także nasz wzorzec się zmienia w AF. I musimy powiedzieć, ile razy wzorzec AF występuje w naszym ciągu. Aby rozwiązać to zadanie, skorzystamy z haszy. Nasz wzorzec ma fajną własność, że ma stałą długość. W takim razie jesteśmy w stanie dla każdego podsłowa długości tej samej co długość wzorca policzyć hash tego słowa. Czyli będziemy liczyć hash dla AB, dla BD, dla AD, dla AE i dla EF. No i w takim razie mamy już policzone te hasze i musimy umieć policzyć, ile jest w tym naszym ciągu haszy zgodnych z hashem naszego wzorca. No więc, ponieważ haszy w naszym ciągu jest liniowo wiele, przechodzenie za każdym razem ciągu i zliczanie go nie jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ każde zapytanie rozpatrywalibyśmy liniowo. Również to, że nasz wzorzec się zmienia, powoduje, że trudniej by było rozwiązać takie zadanie na jakiejś strukturze typu drzewo, ponieważ za każdym razem zliczamy coś innego. Co w takim razie możemy zrobić? Możemy skorzystać z takiej struktury jak mapa albo hash mapa. Wtedy tworzymy sobie mapę w której dla każdego hasza będziemy zliczać liczbę wystąpień tego hasza. No i dobrze, z tym, że w tym zadaniu jest jeszcze jeden dodatkowy problem. Ponieważ wyszukujemy wiele wzorców, istnieje zwiększone ryzyko, że na haszach wystąpi kolizja. Z tego powodu warto zastosować takie rozwiązanie jak hasze wielokrotne. Czyli przykładowo naszym hashem będzie teraz nie jeden hasz, tylko para haszy, albo stworzyć jakąś kombinację tych haszy. No i w takim razie dla danego zapytania, jak się zmienia nasza litera, liczymy hash słowa ponownie i wyszukujemy naszego hasza w naszej tablicy zliczającej i znajdujemy odpowiedź. Zauważmy, że z własności haszy wynika, że zmieniając jedną literę, jesteśmy w stanie w czasie stałym przeliczyć na nowo wartość hasza, ponieważ jeżeli hash to jest jakiś wielomian z współczynnikami, z wartościami liter jako współczynniki, no to w takim razie jesteśmy w stanie zmienić wartość tego współczynnika w szybkim czasie.